Witamy Państwa ponownie. Jeśli człowiek żył w niewoli i ryzykował życiem, żeby z niej uciec, to trudno uwierzyć, że mógłby z własnej woli wrócić do więzienia. A jednak bohater naszej dzisiejszej historii tak właśnie postąpił. Z powodu jednej złej decyzji przez całe lata oglądał się za siebie, obawiając się aresztowania, dopóki jego serce, umysł i życie nie zostały wyzwolone.
Salon piękności Normy?
Norma, jakiś obrzydliwy urzędas właśnie ode mnie wyszedł. Państwo zabrało mi mój interes.
O nie, Manolo, jak oni mogą zrobić coś takiego?
To są komuniści. Mogą robić, co im się żywnie podoba.
W takim razie tutaj też przyjdą. Jeżeli mogą odebrać sklep mięsny, to mogą też odebrać salon piękności.
Cała nasza praca na marne. Teraz to należy do państwa, a ja jestem tylko pracownikiem.
Nie zapłacili ci?
Ha, najpierw zabiorą nam nasze pieniądze, a potem zapłacą tyle, ile będą chcieli. Nie mam zamiaru żyć w ten sposób.
Co możemy zrobić?
Wydostaniemy się z Kuby. Tak albo inaczej.
Och, Manolo, już są przed moim salonem. Idą!
Głoszenie dobrej nowiny poprzez dramatyczne, prawdziwe historie to idea programu Wyzwolony realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago. W Pacific Garden Mission nadal trwa praca rozpoczęta ponad sto dwadzieścia lat temu, kiedy drobna kobieta o wielkim sercu otworzyła schronisko, gdzie znajdowali dach nad głową bezdomni, cierpiący nędzę ludzie. Życie niejednego człowieka zostało tu odmienione. On potem mówił o tym innym. Tak właśnie działo się w Old Lighthouse od samego początku. Misja wciąż się rozrasta, coraz bardziej zwiększając zasięg swojej pomocy. Każdego dnia setki mężczyzn, kobiet i dzieci otrzymuje darmowe jedzenie, ubrania i schronienie, a także naukę i poradę, tak, aby odchodząc stąd byli silniejsi niż kiedy tu przyszli i aby sami mogli pomagać innym. Źródłem tej przemiany jest prawdziwe dzieło dokonane na krzyżu, a tym, co przychodzących tu ludzi wyzwala, jest prawda. Do wszystkich stacji radiowych na świecie jest to program numer dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem z serii Wyzwolony. Audycja, która da ci do myślenia.
Norma, znalazłem kogoś, kto jest chętny wymienić pesos na dolary.
Bądź ostrożny, Manolo.
Wiem, coraz trudniej poznać, kto jest szpiegiem, a kto nie.
Nie mam już wątpliwości co do sąsiadów z góry. On ciągle mnie o coś wypytuje.
Trzymaj się od nich z daleka. Oni są szpiegami Fidela.
Już wiedzą, co Manie powiedział nauczycielowi.
O tym, że chce wyjechać z Kuby, bo tu nie ma mięsa ani sera. To prawda.
Ciarki przechodzą na myśl, że oni tyle o nas wiedzą.
Komuniści są jak pająki w środku jednej wielkiej pajęczyny. Jeśli poruszysz się na samym jej brzegu, natychmiast o tym wiedzą.
Dostałam dzisiaj list od Ronaldo. Pisze, że bilet lotniczy do Hiszpanii kosztuje ponad czterysta dolarów.
List był oczywiście otwarty.
Tak, przyszedł z Miami.
Wiedzą, że chcemy wyjechać i nas obserwują.
Boję się.
Nie bój się, Norma. Musimy spróbować dla dobra naszych dzieci.
Manolo, to policja.
Bohater naszej historii miał dwa lata, kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Castro przejął władzę na Kubie. Jak wielu Kubańczyków, jego rodzina znosiła komunizm, myśląc o ucieczce, której musieli dokonać, zanim ich syn nie skończy piętnastu lat i nie zostanie powołany do armii. Oto prawdziwa historia Manuela Milla już teraz w Wyzwolonym.
Mój ojciec został aresztowany i przesiedział rok w więzieniu w okropnych warunkach. Nie mieli żadnych dowodów, żeby go skazać, ale i tak kolejne sześć miesięcy spędził w areszcie domowym. Trzy lata później, kiedy miałem czternaście lat, udało nam się kupić bilety na samolot do Hiszpanii, gdzie mieszkaliśmy przez dwa lata. Początkowo wszyscy gnieździliśmy się w jednym pokoju. Później mieliśmy małe mieszkanie. Jako uciekinier nie mogłem chodzić do szkoły, więc pracowałem.
Dostałeś dzisiaj wypłatę?
Tak, tu są pieniądze, mamo. Niewiele tego jest.
Ale bardzo nam pomagają, Mani. Przyszło też trochę pieniędzy od mojego kuzyna z Miami.
Szkoda, że nie możemy wyjechać do Ameryki. Mam już dosyć tego zimna.
Lepsze to niż życie w komunie, Manie.
Wiem, ale już ominęły mnie dwa lata gry w baseball. Zanim się obejrzysz, będę starym człowiekiem.
Synu, masz dopiero szesnaście lat. Nie martw się, nadrobisz to wszystko.
Mam dobre wieści. Wasze wizy studenckie już przyszły. Ty i Normita możecie w przyszłym tygodniu jechać do Atlanty. Mam już dla was bilety.
A, a co z tobą i mamą?
Przyjedziemy niedługo po was.
Moja siostra i ja polecieliśmy do Atlanty, do domu naszych sponsorów. Tydzień później dołączyli do nas rodzice, a ja poszedłem do dziesiątej klasy, w ogóle nie mówiąc po angielsku. Przebywając wśród rówieśników uczyłem się szybko, ale moi rodzice bardzo męczyli się z nowym językiem. W Atlancie spędziliśmy rok, po czym przenieśliśmy się do Union City w New Jersey, gdzie mój ojciec pracował w sklepie mięsnym siedemnaście godzin dziennie.
Jeszcze nie śpisz, synu? Wciąż ślęczysz nad lekcjami.
Tak, późno się za nie zabrałem, bo miałem inne rzeczy do zrobienia.
Musisz trochę odpocząć.
Ty też, tato, za długo pracujesz.
Muszę. Mamy wiele długów do spłacenia ludziom, którzy wysyłali nam pieniądze, żebyśmy mogli tu przyjechać. Nie lubię być komuś dłużny.
Pomogę ci, jak tylko skończę szkołę.
Nie trzeba, synu. Już prawie wszystko spłaciłem. Potem będę mógł wkupić się w interes i zostać współwłaścicielem.
Tato, trener mówi, że mogę zostać świetnym bejsbolistą.
To dobrze, ale najpierw zdobądź wykształcenie. Idź na uniwersytet.
Właśnie o to chodzi. On mówi, że mógłbym dostać stypendium do Seton Hall, gdzie on chodził.
To świetnie, Manny.
Żaden Latynos nie był tam jeszcze członkiem drużyny bejsbolowej. Ja byłbym pierwszy.
Jestem z ciebie dumny, synu. Powinieneś zajść daleko.
Mogłem zajść bardzo daleko. Miałem wiele różnych zainteresowań. Między innymi organizowałem latynoskie przedstawienia z tańcami, co przynosiło mi pieniądze i pewien rozgłos, dzięki któremu w ostatniej klasie liceum zaangażowałem się w politykę. Zostałem pełnomocnikiem burmistrza Union City, pomagającym ludziom w znalezieniu mieszkania. Ale moim bogiem był baseball. Przyjąłem więc czteroletnie stypendium w Seton Hall, żeby grać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku zostałem obywatelem amerykańskim. Mieszkałem w akademiku, ale często jeździłem do domu.
Cieszę się, że jesteś, Manny. Możesz mi pomóc w kuchni?
<laughs> Co się dzieje, mamo?
Przychodzą do nas znajomi na kolację. Masz, wymieszaj to. Jak tam w szkole?
Jak zwykle. Mój interes z ubezpieczeniami poszedł w górę jak rakieta. Zarabiam dużo pieniędzy.
To dobrze. A baseball? Jak ci idzie?
Zaczyna do mnie docierać, że chyba nie mam tego czegoś, żeby grać wśród najlepszych, mamo.
Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek powiesz coś takiego, Manny.
Trzeba być realistą. Mam dryg do robienia pieniędzy i to się liczy.
Bylebyś był szczęśliwy. Daj, teraz ja pomieszam.
Co to jest, mamo? Jakaś twoja czarna magia?
Nie dotykaj tego, bo rzucę na ciebie czar. Może będziesz miał dzisiaj szczęście w miłości.
Mama była medium i praktykowała santerię i spirytyzm. Dawniej widywałem ją w transie. Często mówiła też, że wygania ze mnie złe duchy. Jako dziecko zostałem ochrzczony, ale nigdy nie chodziliśmy do kościoła i nie interesowały mnie te sprawy. Moją miłością były pieniądze, które zarabiałem w mgnieniu oka. Więc na czwartym roku zrezygnowałem ze studiów, żeby się ożenić z kobietą, którą poznałem przez moich rodziców. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, rok później, urodził się nasz syn. Miałem wszystko.
Wiesz, że Manny został wybrany najlepszym handlowcem ubiegłego roku?
W naszym regionie?
W całym kraju. W zeszłym roku zarobiłem ponad sto tysięcy dolarów, tato.
To imponujące, synu.
Teraz nic, tylko podpisuje jakieś kontrakty promocyjne. Ciągle gdzieś jeździ.
Musisz spędzać więcej czasu z rodziną.
Tak, może przeprowadzimy się do Miami, żeby uciec od tego zimnego klimatu.
Wszyscy Kubańczycy w mieście będą ci zazdrościli.
Mamo, musisz po prostu rzucić jakiś czar, żeby zablokować wszystkie zawistne spojrzenia.
Już nie, synu. Przestałam się tym zajmować.
Dlaczego?
Bo to jest złe. Teraz to wiem. Odkąd zaczęłam czytać Biblię i chodzić do kościoła.
Chodzisz do kościoła?
Tak. Teraz potrzebuję tylko Boga.
Mama niewiele mówiła o swojej nowej wierze, ale jej życie zmieniło się drastycznie. Przeprowadziłem się z rodziną do Miami i założyłem firmę ubezpieczeniową w Coral Gables. Miałem piękny dom, cztery samochody, wspaniałe ubrania i pozycję. Tym trudniej wytłumaczyć to, co zdarzyło się później. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku wróciliśmy do New Jersey, żeby odwiedzić rodzinę i wtedy chłopak mojej siostry wziął mnie na bok.
Hej, Manny. Nie chciałbyś łatwo zarobić pięćdziesiąt tysięcy?
Pięćdziesięciu tysięcy dolarów?
Aha, tak. No to naprawdę łatwe pieniądze.
Na czym polega interes?
Hmm. Masz jakieś kontakty w bankach w Miami?
Jasne, znam parę osób.
No. Jeden z moich znajomych ma trochę lewych czeków wartych, no, ponad sto siedemdziesiąt pięć tysięcy i potrzebujemy miejsca, gdzie można by je zrealizować.
O kurczę, a skąd je wziął?
Ukradł z jakiejś firmy w Jersey. Nie. Rzuciła go ukochana, czy coś takiego. No i chciał wyrównać rachunki.
Co trzeba zrobić?
Znaleźć jakiegoś bankiera na Florydzie, który zgodzi się je zrealizować. No wszyscy możemy na tym zarobić parę ładnych dolarów.
Tak, chyba znam gościa, który na to pójdzie.
No.
Miałem starego kumpla z liceum, który był bankierem na Florydzie i zgodził się zrealizować te czeki. Uważając, żeby nie sfilmowały mnie bankowe kamery, założyłem fałszywe konto i wyciągnąłem pieniądze. Wydawało mi się, że popełniliśmy przestępstwo doskonałe. Minął miesiąc. Manny Mill, słucham.
Manny, mam złą wiadomość.
Co?
Właśnie było tu F B I.
O rany.
No przykro mi, Manny. A musiałem podać im twoje nazwisko.
Byłem zszokowany. Gdyby mnie znaleźli, poszedłbym do więzienia. Zadzwoniłem do rodziców i powiedziałem, że wyjeżdżamy na wakacje. Potem wyciągnąłem z moich kont bankowych tyle pieniędzy, ile byłem w stanie i szybko pojechałem do domu. Mario, mam dla ciebie niespodziankę.
Co takiego, Manny?
Zabieram cię do Puerto Rico.
Puerto Rico? Manny, ja jestem w siódmym miesiącu ciąży.
Wiem, właśnie dlatego jedziemy. Potrzebujesz wakacji, zanim urodzi się dziecko.
<laughs> A, a co z Emanuelem? Zabieramy go ze sobą, czy załatwiamy opiekunkę?
On też jedzie.
Ach, Puerto Rico. Zawsze chciałam tam pojechać. Kiedy wyjeżdżamy?
Teraz. Mam już bilety. No, już. Pomogę ci się spakować.
No, widok nie jest zbyt piękny, ale to przyjemny hotel.
Mario, usiądź. Muszę ci coś powiedzieć.
O co chodzi, Manny? Masz taką poważną minę.
Mam kłopoty. Ściga mnie F B I. To dlatego tu przyjechaliśmy.
F B I? Co ty zrobiłeś?
Pomogłem znajomemu zrealizować jakieś skradzione czeki.
Jak mogłeś zrobić coś takiego?
Myślałem, że nikt nas nie złapie. Zarobiłem na tym pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
Och, Manny, nie mogę w to uwierzyć.
Przepraszam, kochanie. To było strasznie głupie.
Ale i co my teraz zrobimy? Prędzej czy później cię złapią.
Nie tam, gdzie pojadę. Przyjechałem tutaj tylko po paszporty. Będą obserwowali biuro w Miami.
Gdzie masz zamiar teraz jechać?
Do Wenezueli. Możesz jechać ze mną albo wrócić do domu. Wybór należy do ciebie.
A co się stanie z naszym domem i samochodami? Co z twoim interesem?
Nie zależy mi na tym. Zacznę wszystko od nowa. Może otworzę restaurację.
To okropne, Manny. Okropne. Ja nie znam nikogo w Wenezueli i będziemy tak daleko od mojej rodziny i, i nigdy już nie będziemy mogli wrócić, prawda?
W każdym razie nie prędko, Mario.
Jak mogłeś zrobić mi coś takiego?
Nie chcę iść do więzienia! Będzie nam się znowu dobrze żyło. Jakoś to będzie. Pojedziesz ze mną?
Nie mam zbyt dużego wyboru.
Z Puerto Rico na dziesięć dni pojechaliśmy do Dominikany, potem do Kolumbii na kolejny tydzień, w końcu dotarliśmy do Caracas w Wenezueli. W ciągu kilku tygodni otworzyłem małą kawiarnię dzięki pieniądzom, które ze sobą zabrałem. Miesiąc po naszym przyjeździe moja żona urodziła córeczkę, a ja zadzwoniłem do moich rodziców.
Manny? A gdzie ty jesteś?
W Wenezueli, tato.
No nie ma cię już bardzo długo.
Zdecydowaliśmy się zostać tutaj na stałe.
Na stałe. Jesteś bardzo daleko od domu, synu.
Tutaj naprawdę jest przyjemnie, tato. Ciepło i pięknie. Postanowiliśmy zostać.
A co z twoją firmą ubezpieczeniową w Miami?
Przejął ją mój partner. Zawsze chciałem otworzyć restaurację i nadarzyła mi się tutaj wielka okazja.
No cóż, to jest twoje życie, synu. A co Maria myśli o tym wszystkim?
Świetnie sobie radzi. Jest tutaj wielu Kubańczyków, więc czujemy się prawie jak w domu.
Otworzyłeś już tę restaurację?
Tak, jasne. Właściwie to kawiarnia. Interes idzie bardzo dobrze. Wyposażenie było na miejscu, musiałem tylko posprzątać. Ale facet, który jest właścicielem budynku, chce wejść ze mną w interes i otworzyć prawdziwą restaurację. No wiesz, z dobrą kuchnią.
Jestem z ciebie dumny, synu. Wolałbym, żebyś nie był tak daleko, ale wiem, że sobie poradzisz. Uczciwość i ciężka praca zawsze ludzi wynagradzają.
Nasze życie było raz dobre, raz złe, raz gorzkie, a raz słodkie. Restauracja prosperowała świetnie, a mnie sprawiało radość przebywanie z ludźmi. Jednak moje małżeństwo nie miało się dobrze, ponieważ moja żona była samotna, a ja wciąż oglądałem się za siebie, zastanawiając się, czy F B I mnie tutaj nie znajdzie. Minęły dwa lata i zadzwonił mój ojciec.
Manny, właśnie wyszli od nas dwaj agenci F B I. Powiedzieli mi, jaki jest prawdziwy powód twojego wyjazdu do Wenezueli. Uciekałeś przed prawem. Powiedzieli, że byłeś jednym z jakiejś szajki, która zrealizowała kradzione czeki. Czy to prawda, Manny?
Zrobiłem bardzo głupią rzecz, tato. Tylko raz to wszystko.
Człowiek nigdy nie powinien kraść. Nie potrzebowałeś tych pieniędzy.
Wiem, tato. Wiem. To wydawało się takie proste.
Wstydzę się na myśl, że mój syn brał w tym udział.
Przykro mi, tato.
F B I chce, żebyś wrócił do domu.
Poszedłbym do więzienia, tato.
Powiedzieli, że postawiono ci sześć zarzutów o obrót fałszywymi czekami.
Powiedzieli ci, jaki dostałbym wyrok?
Najwyższy. Pięćdziesiąt pięć lat.
Pięćdziesiąt pięć lat? I ty chcesz, żebym wrócił?
Manny, powiedz mi, jeśli dziś wieczorem umrę, będziesz w stanie przyjechać na mój pogrzeb?
Manny, posłuchaj mnie, synu. Zgrzeszyłeś przeciwko Bogu Najświętszemu. Musisz żałować za swoje grzechy. Musisz oddać swoje życie Jezusowi Chrystusowi i uczynić Go swoim Panem i Zbawicielem. Potrzebujesz wybaczenia za twój grzech i On może to zrobić, jeśli Go o to poprosisz. Och Boże, zbaw mojego syna. Spraw, aby ujrzał, jaki jest zagubiony, jak daleko jest od Ciebie. On jest w drodze do piekła, Boże, On Ciebie potrzebuje.
Pomóż mu dojrzeć, że nie może przed tobą uciec. Ojcze, Ty obiecałeś wybaczać. Modlę się, aby mój syn poprosił o przebaczenie i poszedł w ślady Jezusa.
Och Boże, proszę wybacz mi to, co uczyniłem. Jestem winny i wstydzę się tego. Nie chcę już więcej uciekać. Panie, zbaw mnie, przyjdź do mego serca i zmień moje życie.
Dziękuję Ci, Boże. Dziękuję Ci, Jezu.
Boże, potrzebuję Twojej pomocy. Daj mi odwagę, bym mógł stanąć twarzą w twarz z moim uczynkiem i bym mógł go naprawić. Daj mi odwagę, bym mógł stanąć twarzą w twarz z moją rodziną, ze światem i z prawdą.
Chwal Boga, Many. On Ci wybacza. On Cię zbawił.
Czuję się, jakby właśnie spadł ze mnie potężny ciężar.
Teraz musisz oddać się w ręce F B I.
Ale o tym nie było mowy, mamo.
Musisz, Many.
Mam żonę i dwoje dzieci, o których muszę myśleć. Oddać się Jezusowi to jedna rzecz, a oddać się w ręce F B I to zupełnie inna sprawa.
Many, Bóg obiecuje, że nigdy cię nie opuści, ani się ciebie nie wyprze. Pamiętaj o tym. List do Hebrajczyków, rozdział trzynasty, wers piąty. Zaprosiłeś Go do swojego serca i od tej chwili On będzie przy tobie, nawet jeśli będziesz musiał iść do więzienia.
Pan dał mi odwagę i dwa tygodnie później, w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, polecieliśmy do Nowego Jorku, gdzie na lotnisku Kennedy'ego oddałem się w ręce F B I. Kupiłem mojej żonie i dzieciom mieszkanie blisko naszych rodzin i przez trzy tygodnie, oczekując na wyrok, prowadziłem restaurację. Przyznałem się do winy i dzięki Bożej litości sędzia skazał mnie tylko na trzy lata w więzieniu federalnym w Allenwood. Często dzwoniłem do domu. Cześć, Mario, co u ciebie słychać?
W porządku, nie mów za długo, Manny. Rozmowy są bardzo drogie, a my nie mamy za dużo pieniędzy.
Wiem, kochanie, przykro mi, po prostu musiałem z tobą porozmawiać. Co u dzieci?
U nich też wszystko dobrze. Powiedziałam im, że pojechałeś na studia.
Złożyłem podanie o przepustkę, ale mi odmówili.
Dlaczego?
Powiedzieli, że to za duże ryzyko, bo byłem uciekinierem.
Próbuj dalej, Manny. Dzieci muszą cię zobaczyć.
Możesz przyjechać mnie odwiedzić?
To cztery godziny drogi. Może będę mogła przyjechać z twoimi rodzicami na następną wizytę.
Mamy nowego kapelana. Organizujemy spotkania modlitewne i nauki biblijne po hiszpańsku i po angielsku. Ja prowadzę te po hiszpańsku.
To świetnie, Manny. Posłuchaj, lepiej, żebyśmy odłożyli już słuchawki.
Mario, stałem się nowym człowiekiem w Jezusie Chrystusie. Nie jestem już tym samym człowiekiem, którym byłem. Codziennie modlę się za ciebie i za dzieci.
Na początku moja żona mnie wspierała. W dziesięć miesięcy po tym, jak poszedłem za kratki, razem z dziećmi przyjechała mnie odwiedzić. Wszystko wydawało się normalne i wcale nie podejrzewałem, że widzę ją ostatni raz. Później nie odbierała nawet moich telefonów. W desperacji wciąż starałem się o przepustkę na weekend, ale urzędnicy więzienni ciągle odmawiali.
Wyglądasz na podłamanego, Manny.
Bo jestem. Dowiedziałem się, że moja żona przeprowadziła się na Florydę z innym mężczyzną. Rozwodzi się ze mną, żeby wyjść za niego.
Przykro mi to słyszeć.
Gdyby tylko pozwolili mi pojechać do domu załatwić wszystkie sprawy. A teraz już jest za późno.
Manny, Bóg ma plan na twoje życie i wciąż trzyma cię w swojej dłoni, bez względu na wszystko. I wiemy, że wszystko idzie ku dobru dla tych, którzy kochają Boga, dla tych, którzy zostali wezwani do Jego dzieła.
Wiem, on nigdy mnie nie opuści, ani się mnie nie wyrzeknie. Gdyby nie Bóg, nie wiem, jak przetrwałbym te dni.
Byłeś wierny Bogu i Kościołowi tutaj w więzieniu, Manny. Duszpasterstwo modlitewne, nauki biblijne. Nie chciałbyś wybrać się w lutym na seminarium dla nawróconych więźniów?
Chodzi o to w Waszyngtonie?
Tak. To taki program, który ma pomóc chrześcijańskim więźniom lepiej trwać w Chrystusie podczas odbywania kary.
Bardzo bym chciał, ale musiałbym prosić o przepustkę, a wątpię, żeby mnie puścili.
Poręczę za ciebie. Może na coś takiego dostaniesz przepustkę. Pomódlmy się, Manny. Jeśli Bóg jest z tobą, kto może być przeciw tobie?
Za pierwszym razem moja prośba o udział w seminarium została odrzucona. Potem dwaj urzędnicy, którzy się temu sprzeciwiali, zostali przeniesieni do innego więzienia. Moja przepustka została zatwierdzona dwa dni przed seminarium.
Halo?
Cześć, tato! Nigdy nie zgadniesz, gdzie jestem.
W Waszyngtonie.
Masz rację, skąd wiedziałeś?
Modliliśmy się za ciebie, Manny. To musi być cudowne uczucie być znowu na wolności.
Tylko przez dwa tygodnie, ale to i tak przyjemne uczucie. W końcu rozmawiałem z Marią.
Gdzie ona jest?
Na Florydzie. Nic tylko na mnie wrzeszczała. Powiedziała, że już nigdy nie zobaczę moich dzieci.
Nie bierz sobie tego do serca, synu. Bóg ci pomoże do niej dotrzeć.
Chcę podziękować tobie i mamie za to, że przez cały ten czas wspieraliście mnie. To dzięki temu wszystko w moim życiu się zmieniło.
Nikt z nas nie przeszedłby przez to bez Boga, Manny. Nie wiedziałem o tym, nie znałem go, dopóki nie zobaczyłem zmiany w tobie i twojej mamie.
Chciałbym pójść do seminarium biblijnego, jak wyjdę z więzienia, tato. Złożyłem już podanie.
Przecież został ci jeszcze rok kary.
Ufam Bogu.